No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Dzisiaj szybka wrzutka z BYBIT, a konkretnie mamy tutaj kilka launchpooli. W ogóle jeśli chodzi o te launchpoole, to kilka giełd się tutaj bardzo mocno rozkręciło. I dzisiaj wystartował launchpool tokena PUFFER. Można tutaj zablokować nasze puffery, tokeny MNT albo stablecoiny w postaci USDT. Wystartował on konkretnie jakąś godzinkę temu. Ja wrzucę sobie tutaj USDT. Maksimum jest 2 koła jak zwykle. Powoli już mi zaczyna brakować tych stablecoinów. A moje MNT pracują w Mantle Staking Rewards. Nie mogę ich jeszcze wyciągnąć. I tutaj mamy kolejny, który wystartuje za 3 dni. DBR, czyli deBridge. Pewnie niektórzy z Was dostali jakiś airdrop, także można też sobie go tutaj wrzucić. I mamy podobne pule, czyli DBR, mamy również MNT i mamy stablecoiny. No i jutro kończy się launch pool tokena CATS. Tutaj też APR, jeśli chodzi o same tokeny CATS, był całkiem przyjemny, 1000, prawie 400% APR, konkret, ale to jest akurat dla VIP-ów, aha, czyli 1000, no tam minus 200%. Ostatnio był tu Navix też, także jest tego dość sporo. Jeśli macie jakieś stablecoiny, które Wam się kurzą gdzieś na giełdzie, to polecam sobie skorzystać właśnie z tej opcji. No to tyle ode mnie. Niech Wasze stablecoiny pracują, niech zarabiają, a jeśli nie macie konta na giełdzie BYBIT, to oczywiście link znajdziecie w opisie albo w podpiętym komentarzu. Życzę wspaniałego dzionka, pozdrówki, Eloszka.